E, bo nam tu niestety rozwaliło się lobby. A nie wiem, czy będę miał jakieś powiadomienie. Miejmy nadzieję, że teraz, że będę. Ojejku. A, niestety chyba nie dostanę tutaj żadnego zaproszenia od nikogo. Eee, no, wydaje się, wydaje mi się, że chyba wszystkich wywaliło nam teraz z lobby, eee, więc nie wiem, tutaj chwileczkę poczekam na to. Eee, więc wydaje mi się, że po prostu chyba wszystkich kierowców nam niestety wyrzuciło z lobby. Tak mi się przynajmniej wydaje. No nie wiem, czy teraz będziemy... Eee, czyli chyba nam tutaj niestety wywaliło wszystkich kierowców. Nie wiem, czy coś się będzie tutaj jeszcze działo, jakie będą decyzje. Eee, może poczekamy tutaj na Discordzie szybciutko. Eee, szybciutko czekamy na decyzję eee, odnośnie tego, czy będziemy jeszcze kontynuować dzisiejszą jazdę. Eee, tak więc tutaj czekam szybciutko na Discordzie na wiadomość od e, zarządzających ligą, co się będzie działo.
No niestety już e, kończymy e, na dzisiaj e, wyścig. Nie wiem, czy zostaną tak podsumowane, e, czy zostaną zachowane wyniki z, po prostu z tego okrążenia e, ostatniego. E, no ja z tej strony już dziękuję bardzo za transmisję dzisiejszego wyścigu. No niestety od początku już nam się to dzisiaj coś nie zaczęło układać. No i ja chyba ze swojej strony już mogę też e, też mogę podziękować za ten sezon, ponieważ w następnym tygodniu oraz za tydzień nie będę mógł już komentować, e, ponieważ mam tam jakieś osobiste sprawy. E, więc dziękuję bardzo za śledzenie e, przede wszystkim e, tego sezonu. E, życzę powodzenia wszystkim kierowcom w dwóch e, ostatnich wyścigach. Z tej strony do Was mówił Elliot. Dziękuję bardzo jeszcze raz za śledzenie transmisji. Dziękuję całemu zarządowi ligi, tam oczywiście kierowcom, za fajne emocje. Dobrej nocy, trzymajcie się, cześć. No i miejmy nadzieję, że do zobaczenia za, w następnym sezonie. No wiemy też oczywiście, że mamy jeszcze pewnie jakiś tam sezon letni, ale tam tego sezonu też niestety nie będę mógł komentować, no ale może zobaczymy się we wrześniu eee, znowu, więc dobrej nocy.